Cześć, witam wszystkich. Pogoda dzisiaj nie dopisuje, ale na głowę nie leje. <laughs> Dzisiaj temacik związany z Turcją. Ehm, Dokładnie ja już nagrałem materiał o tym, ale nawet nagrałem, nawet wrzuciłem na YouTube, tylko był ustawiony jako prywatny. Ale pojawił się jeden film. No i jakby nowe troszkę, nowy punkt widzenia, a mianowicie nagrywałem o systemie haarp. I jeśli ktoś nie czytał, nie interesował się, nie oglądał materiałów na ten temat, to powiem, że jest to broń, która potrafi wywoływać deszcz. To jest broń, która po prostu potrafi wpływać na pogodę. Mało tego, nawet wywołać trzęsienie ziemi. I patrząc na sytuację, która miała miejsce, oczywiście Amerykanie posiadają tą broń, czy Chińczycy i Rosjanie, to nie jest pewne, natomiast na pewno Amerykanie posiadają. Jak sobie wpiszecie, to nawet wam wyjdą zdjęcia, jak to wygląda. Zostało to opracowane między innymi na wynalazkach Tesli. Oczywiście oni nie byli w stanie w stu procentach odwzorować wszystkiego, co Tesla robił. Natomiast no, jakimś cudem zrobili taką broń i ta broń działa. A jak działa, mogliście się przekonać o tym teraz. Trzęsienie ziemi w Turcji. Ja wam podlinkuję pod materiałem materiał, w którym polityk z Rumunii przemawia i mówi, i ani w Turcji, ani w Rumunii nie wierzą w to, że to jest trzęsienie ziemi występujące samo z siebie, a więc spowodowane przez nat- siły natury, tylko trzęsienie ziemi spowodowane przez człowieka. Ta polityk mówi, że oczywiście oni wiedzą, że to Amerykanie, nie powiedzieli, że to Amerykanie, nie muszą tego mówić, bo wiadomo, kto tą broń ma, tylko powiedzieli, że ci, którzy zaczęli się bawić w Boga, niech sobie nie myślą, że to im ujdzie płazem. Dlaczego teraz są takie twierdzenia? Ja wam powiem tak, to nie jest przypadek, jeśli w piątek czy tam w czwartek, w każdym bądź razie dwa dni przed trzęsieniem ziemi, amerykański niby specjalista od trzęsień ziemi, który przewiduje niby z obserwacji gwiazd, kiedy będzie trzęsienie ziemi, większość absolutnie się z nim nie zgadza. Eee, twierdzą naukowcy, że to jest ściemniacz.
Nie do końca można tak powiedzieć, bo wiadomo, że kosmos, gwiazdy, fazy księżyca i tak dalej, to wszystko ma wpływ e, chociażby na przykład na przypływy czy odpływy. E, tak więc e, znajdujemy się, chcąc nie chcąc, nasza planeta znajduje się w kosmosie i co by tu dużo nie mówić, musi mieć na nas to, na naszą planetę jakiś wpływ. Natomiast czy da się tak precyzyjnie powiedzieć, w którym miejscu i gdzie i mniej więcej ostrzec trochę wcześniej ludzi, że ty przewidujesz, że tam niedługo dojdzie do trzęsienia ziemi? No to ja w to osobiście nie wierzę. A ten Amerykanin powiedział dwa dni wcześniej, że Turcja, nawet zaznaczył mniej więcej obszar, że tam mogą w przyszłości, nie powiedział, że za dwa dni oczywiście, ale że tam w przyszłości mogą wystąpić trzęsienia ziemi, więc to już daje wystarczająco do myślenia. Druga sprawa. Turcja nie poparła Ukrainy w wojnie z Rosją. Turcja sprzeciwiła się przeciwko dołączeniu Finlandii i Szwecji do NATO i moim zdaniem to jest bardzo dobry ruch, dlatego że chłopie jedź, kuźwa. Dlatego, że jeśli Finlandia i Szwecja dołączą do NATO, to w tym momencie Amerykanie będą mogli tam rozmieścić swoją broń, a to jest wiadomo, że blisko granicy z Rosją. Zresztą Finlandia graniczy z Rosją, ale chodzi tutaj o to, że po prostu to by była kolejna prowokacja w stronę Rosji i rozkładanie broni przy ich granicach. I dużo ludzi może mówić, o dlaczego nie chcą przyjąć Szwecji i Finlandii? Właśnie dlatego, żeby nie prowokować niepotrzebnie, bo po co? E, padły też zarzuty, że Zełenski <coughs> celowo doprowadził do wojny. E, po prostu kiedy aneksowany był Krym i tak dalej, oni co chwilę atakowali, e, aż w końcu Rosjanie się wkurzyli. Aż w końcu Rosjanie się wkurzyli i doszło do tego, co obserwujemy w tej chwili. Tak więc Turcja to był niby sojusznik, niby jest to oczywiście sojusznik Stanów Zjednoczonych, ale jak nie idziesz Stanów Zjednoczonych na rękę, to cię będzie bolało, będzie ała. No i dziwnym trafem właśnie w Turcji sto pięćdziesiąt trzęsień ziemi, tam doszło do stu pięćdziesięciu wstrząsów, bardzo mocnych.
Yy, mało tego, nie ma epicentrum. Każde naturalne trzęsienie ziemi ma swoje epicentrum. Tam epicentrum nie ma. Mało tego, pęknięcia te główne, które szły, szły wzdłuż gazociągów i doszłoby do ogromnej tragedii, gdyby Turcy nie wyłączyli gazu. Po prostu nie wiem, czy oni dostali jakieś sygnały, yy, czy coś, ale wiem, że tam niedługo przed samiutkim trzęsieniem oni po prostu zakręcili tam gaz. Gdyby nie zakręcili, to by była katastrofa. To by była katastrofa. I, i ta polityk mówi, że oni absolutnie nie wierzą. Poza tym od razu skoczyły podejrzenia, bo również epicentrum nie znaleziono w momencie, kiedy było trzęsienie ziemi. Trzęsienie ziemi, no byłam pod morzem, ale wtedy, kiedy poszła fala tsunami na Japonię. Tak więc yy, ja w to wierzę, powiem szczerze. Ja nawet jak nagrywałem materiał, to mówiłem, że dla mnie to jest naprawdę bardzo dziwne, że zawsze cierpią kraje, które z Amerykanami nie po drodze się im układać. No cóż, Amerykanom zależy na tym, żeby jak najwięcej krajów po prostu w tą wojnę wciągnąć na Ukrainie, żeby Europa jak najbardziej została osłabiona. Ja już wam mówiłem, że kiedyś e, polityk Jacques Delors powiedział właśnie, że Europa jest dużo bardziej krajem nastawionym niż Stany Zjednoczone na sukces i ma procentowo osiemdziesiąt tam ileś, nie pamiętam, ale ja oglądałem to już dawno, osiemdziesiąt ileś tam procent na to, że wyprzedzimy Stany Zjednoczone pod względem gospodarczym, że po prostu przewyższymy ich diametralnie e, jako Europa. I dlatego trzeba się jednoczyć, prowadzić ze sobą handle, interesy i tak dalej, ponieważ w Europie jest bardzo dużo studentów i nawet jak ułamek tylko tych studentów wejdzie na taki naprawdę wy-, wysoki poziom intelektualny w zarządzaniu, prowadzeniu firm, gospodarki, polityki, no to po prostu y, Europa zmiażdży Stany Zjednoczone i tak się zaczęło dziać. Y, Wartość dolara w pewnym czasie spadła nawet do bodajże dwóch złotych, co dla Stanów było wyraźnym sygnałem. I teraz jak sobie zobaczycie, co zrobili Amerykanie, no jak to się zaczęło dziać. Walka z terroryzmem nagle. Saddam Hussein miał być terrorystą, miał mieć broń masowego rażenia, go załatwili później. Obalanie w Libii, gdzie Muammar Kaddafi wiadomo, że trzymał te muzułmańskie kraje za gębę, tam mu nikt nie podskoczył, a do tego on nie był głupi, on chciał wprowadzić złotego dinara, a więc walutę, która nie będzie opierała się jak papierek dolar, bo to jest tylko papier i można sobie spekulować, ile będzie warty, tylko jak wprowadzisz złotą walutę, to złotą walutę, złoty, złote monety, a chcieli to zrobić, to taka moneta sama w sobie jest wartością. Także i to miało się na tym opierać i to miało takie szanse powodzenia i dolar naprawdę coraz bardziej na całym świecie by słabł. Więc co, obalili Kaddafiego i tak sobie wywołują wojny, gdzie chcą, żeby robić swoje interesy. I jak ktoś nie wierzy, to zobaczcie teraz, co się stało, jak wybuchła wojna na Ukrainie. Pierwszy raz od nie wiem jakichś czasów dolar, kurde, był dużo droższy od e, ropy. I tu jest moje zdanie takie, że właśnie dlatego, że Turcja się sprzeciwia, że oni nie mogą sobie robić i zrobić tego, co chcą, no to spotkało ich trzęsienie ziemi. Wiecie, zaatakować Turcję byłoby dla Amerykanów samobójstwo. Ameryka by przegrała z Turcją i to jestem przekonany. Zresztą oni wygrali tylko jedną wojnę i to jest wojna z Japonią i w dodatek wygrali ją tylko i wyłącznie dlatego, że użyli broni jądrowej, bo gdyby nie użyli broni jądrowej, to też by przegrali i tą wojnę. Oni nie umieją wygrywać wojen. Oni po prostu robią gdzieś zadymę, niszczą dane państwo, jak chociażby Wietnam, czy po prostu destabilizują dany odcinek na świecie, który ich interesuje, jak Europa, nie? Poprzez uchodźców i tak dalej. Zdestabilizowali niemal całą Europę. Także niestety, ale moje zdanie jest takie, że Rumuni i Turcy mają absolutną rację, twierdząc, że oni im to zrobili i mają rację, że im nie chcą popuścić. I gdyby tylko inne kraje poszły za głosem takim, jaki powinien być, a więc wypierdolić amerykańskie wojska, ich wszystkie te gówniane bazy i tak dalej polikwidować, niech się bujają za każdym razem, kurde, ze Stanów. Skończyłoby się. A ludzie, ludzie, politycy dają im za jakieś tam marne interesy przyzwolenie i później dochodzi do takich sytuacji jak teraz, gdzie zginęło mnóstwo ludzi, bo tym skurwysynom coś nie po drodze. Tak samo było z rurociągiem, tak jak mówiłem, że oni to rozjebali. Jestem pewny na tysiąc procent, że oni to rozjebali. W tamtym czasie, wcześniej mniej więcej tam statek jakiś amerykański e, wojenny długo stacjonował przecież e, w Polsce. Nic nie dzieje się przypadkiem. A to, co oni robią, to już przechodzi ludzkie pojęcie. Poczytajcie sobie o systemie haarp, a w opisie filmu znajdziecie link do tego materiału, gdzie ta polityk przemawia i No nie ma śmiechu. Zresztą tutaj same fakty takie, że oni pięć dni przed y, trzęsieniem ziemi y, wycofywali swoich polityków z Turcji. Wiele państw. Nawet za, zaczęto ludzi ostrzegać w Rumunii, żeby nie jechali do Turcji, bo są zagrożenia, a nie było żadnych zagrożeń. No to wszystko jest jasne. Naprawdę. Zbyt dużo, zbyt dużo oczywistych rzeczy. To jest tak samo jak teraz ta teoria spiskowa, co mówiłem, że, e, e, że była teoria spiskowa z U F O, co i nagle to wszystko się zaczyna realizować. Covidy, nie covidy, kurwa. E, to nie jest przypadek. To, co robią, kurwa, Amerykanie, to jest katastrofa na skalę światową i powinno się z tymi ujami pocisnąć. Naprawdę pocisnąć. To nie jest, to nie jest normalne. I wiadomo, że oni są do wszystkiego zdolni, to jest popierdolony kraj. Ale jak wszyscy z nimi pocisną, to się zesrają. Tylko że trzeba jedności, a to przepłacają, niestety. Taka jest prawda. Załatwiłem, co miałem załatwić. Mogę wracać, kurde, do domku. Także jestem bardzo ciekawy waszego zdania, bo ja to, co powiedziałem, to ja wam powiedziałem to, czego ja jestem pewny. Wiadomo, że jeśli chodzi o jakieś dowody, ktoś mi powie, weź udowodnij, to oczywiście, że wam nie udowodnię, tak samo jak Turcy nie udowodnią Amerykanom, że oni to trzęsienie ziemi wywołali. Ale to nie jest przypadek, jeśli nie ma epicentrum. Każde trzęsienie, ale to dosłownie każde, sorry, ma epicentrum. A tutaj nie ma. No cóż mogę powiedzieć. To się kiedyś na nich odbije i to... Bo tyle, co te skurwysyny krzywdy wy... wyrządzili ludziom na całym świecie, to jest dramat. No nic, piątek, piąteczek, piątunio. Wszystkim, którzy pracują, a tym też, którzy nie pracują, życzę miłego weekendu i oczywiście zdrowia. I oby się poprawiło wszędzie i każdemu, bo każdy chce żyć dobrze. Także życzę wam wszystkiego najlepszego i do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale. A tak jak powiedziałem, oglądnijcie sobie ten materiał, który wam podlinkowałem.